Znamy już wysokość płacy minimalnej, która będzie obowiązywać od nowego roku. Minimalne wynagrodzenie od stycznia wyniesie cztery tysiące osiemset sześć złotych brutto, a minimalna stawka godzinowa wzrośnie do trzydziestu jeden złotych i czterdziestu groszy brutto. A to oznacza wzrost płacy minimalnej o sto czterdzieści złotych miesięcznie i o całe dziewięćdziesiąt groszy za godzinę. Oczywiście mówimy tutaj o stawkach brutto, bo po odliczeniu podatków na czysto miesięczne minimalne wynagrodzenie wyjdzie około trzy tysiące sześćset pięć złotych. Tak więc w przyszłym roku podwyżka płacy minimalnej będzie symboliczna, bo wyniesie około trzech procent i procentowo to jest właśnie jeden z najniższych wzrostów licząc od dwa tysiące drugiego roku, kiedy w ogóle weszła w życie ustawa o corocznym wzroście płacy minimalnej. No ale tutaj trzeba dodać, że tak niewielka dynamika wzrostu nie wzięła się znikąd, bo jest oparta na prognozowanej inflacji w przyszłym roku, która ma wynieść właśnie trzy procent. Dla porównania płaca minimalna zarówno w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak i dwudziestym czwartym roku urosła o prawie dwadzieścia procent w skali roku, a jej wysokość była podnoszona dwukrotnie w styczniu i w lipcu zarówno jednego, jak i drugiego roku. A skąd wzięły się te dwie podwyżki, czyli podwyżki dwa razy do roku? Zgodnie z ustawą, jeżeli prognozowana inflacja na kolejny rok przekracza pięć procent, no to płaca minimalna musi zostać podniesiona jeszcze w połowie roku, czyli od lipca. O tym, w jakim tempie w ostatnich zaledwie pięciu latach rosło minimalne wynagrodzenie, niech świadczy fakt, że tuż przed wybuchem pandemii, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku, minimalne wynagrodzenie wyniosło dwa tysiące sześćset złotych brutto. Płaca minimalna to jest temat, który zawsze wywołuje sporo dyskusji, sporo emocji, chociaż tym razem akurat nie słychać corocznych lamentów o tym, że kolejny wzrost minimalnej płacy pogrąży polskie firmy i zaczną się masowe bankructwa. Chociaż oczywiście są też niezadowoleni, no bo związki zawodowe oczekiwały wzrostu płacy minimalnej powyżej progu pięciu tysięcy złotych brutto, ale na to będą musiały te związki poczekać prawdopodobnie jeszcze rok. Daj znać, co sądzisz o nowej najniższej pensji od stycznia i czy twoim zdaniem powinna rosnąć każdego roku. A może w ogóle powinniśmy zlikwidować płacę minimalną, no bo rynek pracy sam wszystko wyreguluje, tak żeby i pracodawcy, i pracownicy byli szczęśliwi.